Siemanko dziska, z tej strony Rayman, a to jest Rayman. I nagrywam trzeci odcinek z rzędu w jednym dniu. Jestem taki pro. Ten level nazywa się Pioruńsko Gorące. Tam Pieruńsko, Pioruńsko. Dobra. I wymyśliłem jakiś temat w końcu. Udało mi się. Juhu. I tak sobie pomyślałem, że można porozmawiać o Steamie. Właściwie o grach na Steama bardziej. Z tego względu, że to jest o tyle ciekawy temat, że każdy ma inną opinię. Znaczy gry na Steam, ogólnie ja wolę pudełkowe wersje, bo zawsze jest to jakaś, wiecie, atrakcja i w ogóle. Dostajemy wtedy książeczkę, wiadomo, do takiej gry. I spadamy teraz do piekła. Właśnie, dostajemy książeczkę do gry jakieś tam tego. I można kupić edycję specjalną, gdzie tam są jakieś różne ciekawe rzeczy. A kupując grę przez Steama nie mamy takiej dyspozycji, bo dostajemy z samego CDK-a i zapisuje nam się to na bibliotece naszej. Plus jest taki, że na Steamie są bardzo często promocje. Przez to możemy kupić grę za 70 zł, tak naprawdę za 20. Co w sklepie raczej się nie zdarza zbyt często. Tu mały sekret, dobra. Właśnie. Bo zwykłym sklepom się takie coś niezbyt w sumie chyba opłaca robić. Zwłaszcza jak dostajemy wersję pudełkową i tak dalej. Triple kill, motherfucker. Prawie quadro zdobyłem. <laughs> Tak mówię, bo jestem graczem League of Legends, tylko teraz ostatnio zbytnio nie mam jak grać, bo mam jakiegoś tam buga, że z netem jakieś problemy cały czas są. I mam to od update'u Maca. Właśnie, wracając do Steama. Właśnie. Przez Steama jest czasami lepiej kupować. Tylko że przez Steama musimy za pomocą właśnie pośredników, że tak powiem, czyli na przykład PaySafeCard i tak dalej. Co jest dosyć większym utrudnieniem, powiedzmy. Zwłaszcza dla mnie, bo ja swojego konta bankowego jeszcze nie mam. Czyli muszę prosić ojca o wysyłanie przelewów i tak dalej. A że on nie miał w sumie teraz, bo już ma. Nie miał PayPala, no to był trochę problem, bo zanim to się założyło i tak dalej, To chwilę zajęło. I właśnie, i prawie, prawie przegapiłem promocję na Raymana, ale udało mi się go kupić. Fuck. Dobra. No właśnie, a jeszcze plusy kupowania w sklepach normalnych są takie, że właśnie, jakie są jeszcze plusy kupowania w sklepach? Poza tym, że dostajemy do biblioteki to, znaczy, że mamy pudełko i tak dalej. Na pewno plusem jest jeszcze to, że wiadomo, można sobie iść samemu. Znaczy nie samemu, można jechać na przykład z kolegą i tak dalej i przy okazji coś innego kupić też. A wygodą, właśnie wygodą jest Steam, bo nie musimy się ruszać z domu. I właśnie, mnie na Steamie tylko interesują w sumie te promocje, bo tak jak dla mnie to wolę iść normalnie do sklepu, tam jechać do sklepu i tak dalej i kupić grę. Czasami na tym tracę, czasami zyskuję, ale ogólnie tak wolę. Ciekawi mnie wasza opinia na ten temat. Możecie napisać w komentarzu, czy wolicie kupować przez Steama, czy jechać do sklepu. To jest ciekawe, bo właśnie z tego, co były dyskusje na ten temat, to jednak większość osób też wolała iść normalnie do sklepu i kupić. Co jeszcze mogę powiedzieć? Nie wiem, jakieś planowane serie, które chciałbym wam przedstawić. Na pewno chciałbym nagrać coś z League of Legends, tylko bym musiał najpierw naprawić to. To jest taki priorytet. Mam też Smite'a, ze Smite'a chciałbym coś nagrać, ale to już nie sam raczej. Mam znajomego, który też w to gra i chciałby chyba nagrywać, nie, tego nie jestem pewien. Ale chyba tak. W sumie nie wiem, może coś z tego wyjdzie. Jak na razie nie mam takiej właśnie... Nie wiem, czy on chce do końca, czy nie chce, czy zgodzi się i tak dalej. A jak nie, to w sumie mogę sam nagrywać. Chociaż nie jestem najlepszy w tą grę. Smite'a ogólnie. Bo wolę gry typu... Właśnie wolę Lola ogólnie. A Smite'a zacząłem ostatnio grać tylko dlatego, że nie miałem zbytnio jak grać w Lola. Dobra, tutaj trzeba poczekać chwilę. <clears throat> Właśnie, Doty dwójki nie mam. I w sumie nie wiem, czy potrafiłbym się w niej odnaleźć. No, do Doty dwójki łatwo bym w sumie mógł skombinować klucz właśnie. Tak.
Bo z tego co wiem, Dota działa trochę jak w Smite, czyli jeżeli kupisz, czy tam dostaniesz klucz, to masz tam ileś tam kluczy do dyspozycji twojej. I to możesz dać znajomym. A raz z tego co wiem, to mam chyba tam kilka osób, które grają w Dotę na Steamie. Czyli mógłbym załatwić sobie. Tylko nie wiem, czy właśnie chciałby mi się nagrywać. I czy bym się tak w miarę szybko znalazł w tym. Chociaż jeżeli gram trochę w League of Legends, no to powinienem niby mieć trochę łatwiej niż taka osoba, która by od zera zaczynała. I w sumie nie wiem. Się zobaczy wszystko później. Na razie muszę skończyć Raymana Origins. W sumie zauważyłem, że na moim kanale mam same takie serie, które mogą trwać w nieskończoność. Czyli mówię tutaj o Survival Games właśnie, o dubstepowym grzybobraniu, o Far Cry'u trójce, co tam jeszcze? O Escape'ach, bo to można cały czas nagrywać tak naprawdę. O ile się znajdzie mapę na przykład, albo będą chęci. Właśnie, bo z Far Cry'a trójki to po prostu wystarczy, że wejdę i tyle. I to mogę cały czas robić, chociaż będę prawdopodobnie Far Cry'a trójkę nagrywał, aż nie będę miał 75 levelu, czyli tego tam maksymalnego, jeżeli chodzi o multiplayer. Tego co zauważyłem. Dobra. I 7 minut? Nie, 8 minut chyba. Nagrywam już. O ile dobrze spojrzałem na komórkę wcześniej. Czyli w sumie na upartego zdążyłbym jeszcze jeden poziom rypnąć. Też zależy jeszcze jaki to będzie. A ten to chyba jakiś lumofil jest. Mówię o tym typku. Właśnie nie wiem czy mi... Nie, myszki chyba nie widać. Okej. I tutaj. Jak ja kocham latać. To był... Nie, on miał na M, wiem. Teraz wiem, że na M, bo patrzyłem ostatnio ten. Ale nie pamiętam dokładnie. Wiem, że on był chyba na początku Baz się nazywał w jedynce. Jeszcze nas chciał zabić wtedy. Kiedy nas chciał zabić, język mi się plącze, miał na imię Baz. Czy tam Buz. Dokładniej. A kiedy stał się naszym przyjacielem, to zmienił w sumie imię, co było... To jest trochę bez sensu, ale cały Rayman jest w sumie bez sensu, gdyby tak dobrze popatrzeć. Ale dobra. O fuck. Prawie dostałem od nich.
Właśnie. Ogólnie Rayman Origins jest grą od 7 lat? No od 7 lat powiedzmy. Z tego co patrzyłem na... Znaczy, no w sumie na Steamie nie ma czegoś takiego trochę bez... Znaczy jest... Nie, jest czy nie ma? Nie, chociaż jest, stójcie, jest, są ograniczenia wiekowe pokazane. I właśnie, Rayman Origins jest od 7 lat. I co jest ciekawe, cała seria Rayman chyba była od 7 lat, o ile dobrze kojarzę. Zresztą jestem pewien trójki, bo trójka tam miała jakieś... Znaczy te teksty naszej latającej encyklopedii, jak on tam był nazywany. Ta zielona żabka właśnie. Trójka w ogóle mi się niezbyt podobała, szczerze powiedziawszy. Ogólnie póki co najbardziej mi się podobała dwójka i Origins właśnie. Origins czy Origins. To moim zdaniem są dwie najlepsze części Raymana. Chociaż jedynka też była spoko. W jedynce właśnie wszystko się tak powoli wszystko było wprowadzenie do wszystkiego. Bum. Kuszę los. Fuck. Za bardzo. Ale dobra. Bum. Kostki na mnie lecą, spoko. Na to muszę uważać. Okej. Tutaj. O, cofnę się lekko, nawet trochę bardziej. I do przodu. Dostajemy. I lecimy. I pociski. Fu. Udało się. Wow, za pierwszym razem. Wow. Mini boss chyba. Końcówka? Już. Czekajcie, bo to będzie kolejny poziom. Woda, okej. I tutaj chyba będę dostawał moc nurkowania. Wow! Wow, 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 stary, spokój. Coś mi mówi, że muszę mu zbijać to coś na plecach. Okej, dobra. Ja muszę mu te plecy rozwalać. <laughs> What the fuck? Mogę mu dupę zniszczyć. Ta gra jest chora. No dobra, dalej nie będę ten... Co jest? Zniknął, wystraszył się. Albo i nie! Dobra, jeszcze kawałek tego dupska mu urżę. I gin, gin. Jest!
Czterech lumków mi zabraknie, no niestety. Dobrze. A więc dziękuję mu za uwagę. Żegnam się z wami bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki Zagrajmy w Rayman Origins. Właśnie, to się nazywa... Właśnie, mam serię nazwaną Zagrajmy w Rayman Origins, czy po prostu Rayman Origins? Będę musiał sprawdzić. No właśnie, dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Do zobaczenia jeszcze raz, do zobaczenia. Więc na razie. Cześć.